O przemówienie poproszę teraz ministra infrastruktury, pana Andrzeja Adamczyka.
Dziękuję bardzo. Pani minister, panowie ministrowie, panie prezydencie Związku Zawodowego Maszynistów, panie, panowie prezesi, panie, panowie przewodniczący, panie, panowie dyrektorzy, wszyscy zgromadzeni tutaj z okazji tego wspaniałego jubileuszu, drodzy maszyniści. Pan prezydent w swoim wystąpieniu zwrócił uwagę na jeden istotny element, na to, co dzisiaj towarzyszy wszystkim kolejarzom w służbie, ale mam nadzieję także daje satysfakcję wszystkim kolejarzom będącym w stanie spoczynku. Przywracamy godność i szacunek służbie kolejarzy. Przywracamy godność i szacunek kolejarskiemu mundurowi, który w tak piękny sposób i zawsze zgodnie z tradycją oddaje etos służby kolejarza. Pozwoliłem sobie na tą refleksję poza przygotowanym wystąpieniem. Pan prezydent ograniczył mi czas wystąpienia, więc będę starał się tego czasu utrzymać, ale z drugiej strony minister ma prawo nie do końca wpisywać się w oczekiwania przewodniczącego Związku Zawodowego, czy też prezydenta z Związku Maszynistów. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczyste obchody stulecia założenia Związku Zawodowego Maszynistów. Z okazji tego jubileuszu bieżący rok został ogłoszony rokiem maszynisty. Jestem zaszczycony, że mogę dzisiaj z tego miejsca złożyć wszystkim maszynistom oraz ich rodzinom najserdeczniejsze życzenia i szczególne wyrazy uznania za zaangażowanie wkładane w służbę ojczyźnie.
Chciałbym również serdecznie podziękować działaczom związkowym reprezentującym wasze środowisko za stałą troskę, jak i również dbanie o i zabieganie o prawa pracownicze. Jestem pewien, że dzięki inicjatywie ogłoszenia bieżącego roku Rokiem Maszynisty i dzięki wszystkim działaniom promującym wasz zawód zdołamy przekonać więcej młodych i zdolnych ludzi, zdolnych osób, aby rozpoczęły służbę na kolei w zawodzie maszynisty. Jestem przekonany, że wszystkie działania podejmowane w odbudowie, związane z odbudową etosu służby, ale także wszystkie działania podejmowane, aby zmienić warunki pracy maszynistów, aby mogli oni wykonywać wszystkie swoje obowiązki w codziennej służbie na nowoczesnych urządzeniach, przyczynią się właśnie do tego, że młodzi ludzie będą wybierali ten zawód. A może będzie i tak, jak mówił tutaj jeden z członków założycieli, że znowu oto wróci pojęcie dobrego wyjścia za mąż, kiedy młoda kobieta zdecyduje się na ślub z maszynistą. Tego wszystkim maszynistom życzę. Szanowni Państwo, Związek Zawodowy Maszynistów Kolejowych w Polsce jest dzisiaj prężnie działającą organizacją, jak tutaj już mówiono, organizacją związkową na polskiej kolei. Aktywnie uczestniczy na rzecz stwarzania maszynistom godnych warunków pracy, płacy i wypoczynku oraz podnoszenia ich świadomości w zakresie przysługujących im praw pracowniczych. Ta działalność jest bardzo ważna nie tylko z punktu widzenia samych pracowników, ale również z punktu widzenia całego sektora kolejowego w Polsce. Wy, maszyniści, pełnicie szczególnie odpowiedzialną funkcję w systemie transportu kolejowego. Prowadzicie pociągi osobowe i towarowe, odpowiadacie za bezpieczeństwo podróżnych, za bezpieczeństwo mienia, które wam zostało powierzone. Dzięki waszej codzienności i pracy, zaangażowaniu, codziennej pracy i zaangażowaniu, tysiące pasażerów korzystających z usług kolei mogą być spokojne, że bezpiecznie dotrą do celu, a klienci wykorzystujący kolej w przewozie towarów mogą być pewni, że mienie powierzone przewoźnikom kolejowym bez uszczerbku dotrze do celu swojego przeznaczenia.
Wspólnym wysiłkiem udało się nam w ciągu ostatniego roku wykonać ogromną pracę na rzecz poprawy bezpieczeństwa ruchu kolejowego, ale także w interesie samych maszynistów. W szybkim tempie znowelizowaliśmy rozporządzenie w sprawie świadectwa maszynisty, umożliwiając wydanie świadectwa maszynisty tym maszynistom, którzy nie ze swojej winy nie zdążyli uzyskać od pracodawcy tego dokumentu w ustawowym terminie. Dzięki tej nowelizacji maszyniści ci mogli od razu powrócić do wykonywania zawodu. Ponadto znowelizowaliśmy rozporządzenie w sprawie ogólnych warunków prowadzenia ruchu kolejowego i sygnalizacji w zakresie dostosowania przepisów do prędkości na poziomie 250 km na godzinę. Podczas tych prac uwzględniliśmy wiele propozycji zmian zgłaszanych przez środowiska maszynistów. Między innymi w zakresie optymalizacji oznakowania na szlakach kolejowych. Chociażby na każdym wskaźniku zwanym przez Was sierżantem będzie dodane oznaczenie dozwolonej prędkości, co jest niezmiernie ważne, zwłaszcza na szlakach tych, które poddawane są przebudowie, rewitalizacji, modernizacji. Myślę, że zmiany te znacząco poprawią komfort Waszej pracy podczas licznych inwestycji modernizacyjnych, a jest ich bardzo wiele na polskich szlakach kolejowych. Na koniec należy podkreślić, że dzisiejsza kolej jest inna niż ta sprzed wieku, kiedy powstawała wasza organizacja. Niezmiennie pozostają jednak wartości, którymi w swoim życiu kierują się kolejarze, takie jak silna więź zawodowa i poczucie dumy z dobrze wykonywanych obowiązków. Potwierdzeniem tej postawy jest bogata historia wszystkich związków zawodowych zrzeszających kolejarzy. Obfituje ona w wydarzenia historyczne, przełomowe dla losu Polski, począwszy od pierwszych lat po odzyskaniu niepodległości, poprzez dramatyczne lata okupacji, historyczne wydarzenia sierpnia 80, na przemianach społeczno-gospodarczych lat powojennych kończąc. O tym oddaniu dla ojczyzny I patriotyzmie wśród maszynistów szczególnie świadczą wydarzenia w pierwszych godzinach II wojny światowej i wszystko to, co działo się przez kolejne dekady na polskich torach. We wszystkich tych wydarzeniach aktywny udział brali kolejarze, wśród których właśnie nie brakowało maszynistów. Jestem przekonany, że maszyniści będą w dalszym ciągu kontynuować najlepsze tradycje kolejarskie i będą przeżywać jeszcze wiele jubileuszy istnienia zrzeszających ich organizacji związkowych. Tego Państwu życzę. Bardzo dziękuję za cierpliwość i uwagę. I po staropolsku życzę wszystkim szczęść Boże. Dziękuję bardzo.